To the Bentley, had flooded out wrist. I got K's in the bank, and that bag I can't lift. If the drop into the Bentley, had flooded out wrist. I got K's in the bank, and that bag I can't.
When the beat goes off, we bang to the.
You can have whatever, whatever you
You make me lose it. You make me lose.
Przyjechałem tutaj, aby opowiedzieć o swoim dzieciństwie, o swojej edukacji, o pracy, o wolontariacie, ale również o podróżach, przygodach i pokazać, że jeżeli ja z takimi przeciwnościami losu mogę dojść do takich rzeczy, do takich wspomnień, do takiej pozycji, no to każdy tak naprawdę może. To jest tylko kwestia wiary, kwestia tego, co jest w głowie. Każdy z nas ma jedno życie, to jest truizm oczywiście, ale to jest prawda, tak? Jeżeli możemy podejmować trudne decyzje, to powinniśmy. Ludzie czasami pytani na łożu śmierci, czego najbardziej żałują, okazuje się, że to były badania, że żałują tego, że nie podjęli ryzyka, że nie podjęli działania. A jeśli chodzi o porażki, no cóż, no to jest jak gdyby kolejny etap nauki. One się zawsze zdarzają. Tak samo jak jesteśmy dzieckiem, uczymy się chodzić, no to ktoś się wywróci, wstanie, nie pełza, tylko dalej próbuje. Więc tutaj są ludzie, którzy dostali niesamowite możliwości dzięki Krajowemu Projektowi Energetycznemu. Mogą zarabiać na wszelakie sposoby, począwszy od sprzedaży bezpośredniej, czy to fotowoltaiki, pomp ciepła, wszystkiego, no to też mogą rekrutować ludzi. Byłem tutaj po to, żeby ich zmotywować. Mam nadzieję, że chociaż w części się udało. Wydaje się, że moja historia być może przemówiła kilku osobom i pomyślą sobie, że jeżeli ja mogę, to oni też mogą.